Bilet. Tłumy, tłumy. Sobota do południa, tłumy.
To jest, to jest bardzo dobra guma.
Jakie kotlety. Wielkie. Tego gościa poznajecie?
No ale to bardziej tak tematycznie to jak...
No.
Czekaj, może tak w tę, w tę stronę może.
Trzeba było do, do Warszawy przyjechać na targi, żeby kolegów z Dąbrowy spotkać.
A.
Piona tutaj.
Nie wygląda. To ja wam zrobię, najpierw sobie selfie zrobię, a potem... Dobra, czekajcie, no. To co, na dwa telefony?
No ja.
Trzech nie będziemy dawać, później Marcin będzie rozsyłał.
Na Messengerze.
No i na to łowi, na to łowi te brzany, na to.
Na to!
Na te pin, no to na dwa pindole. Dlatego ten kolor też wprowadziliśmy, bo on mówi, że to będzie dobry temat i tak samo ten pod wzdryny. E, natomiast to są rozciągliwe gumy, one są pływające. On na to łowi te wszystkie wielkie ryby. dziewięćdziesiąt procent w tym roku ryb na to złowił.
Tutaj też woblerki. A tutaj zobacz, jakie tutaj wykłady. O, te. To na plenie jazie.
Kleń, jaź, boleń.
Przede wszystkim jaź. Na, inaczej. Yy, tak.
To co w wodzie.
Ale generalnie takie małe właśnie mi się sprawdza. Pierwsze, pierwsze co odkrycie to, żeby jazie łowić, to jak najmniejsze, nie?
Jazie dla mnie to.
Ale to rzeczywiście na Norwegię. Jak nie dzisiaj, to ja tu zrobię chyba zakupy.
Wojtku, tu, jest, tu jestem jak.
Czego się trzeba nau- Czego się trzeba nauczyć?
Tłuczę z, z prawej prostej.
To są, słuchajcie, cykady. Ale to jest jeszcze, widzę, mała cykadka. Zobaczcie na to. Ja pierdzielę.
Byli na klient chciał wziąć, założyć cykadę.
Czyli tak pod halibuta.
Tak, halibut dorsz. Z tą cykadą było tak, że klient przyszedł i zobaczył te cykady i on chce taką, ale większą, bo ta jest za mała dla niego.
Aha.
No i dzwoni, zróbcie mi taką dwadzieścia pięć centymetrów, mniej więcej czterysta gram, żeby ważyła, nie?
Aha.
I tylko, że on chciał z jedną kotwicą, pierwsze była z jedną kotwicą, bo mówi, że, że no, żeby mniej zaczepów, no ale ja to testowałem na jeziorze i mi szczupak do tego walił, no ale nie było kotwicy, to no, chytał i ześlizgiwał się, nie?
Aha. No. Tak.
Mówię, no to założę kotwicę.
Czyli dla, stąd dwie kotwice.
Stąd dwie kotwice.
Niesamowite.
Zawsze można ją ściągnąć. No i co, blacha nierdzewna to jest półtora milimetra, lak, polerowana, cięta laserowo, ona jest przez całość, tak, przelana, przewiercona i przelana wszystko, nie?
Aha. Aha.
Ołowiem i y, żywicą, bo to jest żywica, materiał żywicy.
Aha, aha, aha.
Y, kotwice S T sześćdziesiąt sześć cztery przez zero, akurat bardzo mocne, kółeczka ponad sześćdziesiąt kilo, jedno wytrzymuje. Jak jest zaczep, no to albo ciąć, albo...
Ale, ale to trzeba wiedzieć.
To trzeba wiedzieć, tak.
To trzeba wiedzieć, co założyć i jak to zmontować, nie?
Tak. Dokładnie.
I teraz albo masz plecionkę, którą, ale gdzie? No kurczę, nawet jak się łowi szczupaki, to jak założysz plecionkę zero dwadzieścia osiem, to ją trudno urwać jest.
Jak ja łowię sumę, no to ja mam zero czterdzieści pięć główną, a przypon mam jeden dwa.
No.
Jak mam zaczep, chociaż rzadko, bo rzadko mam na jeziorze, ale jak jest to nieraz, to trzeba wiosło wziąć, na obwodów wiosła zawinąć, bo nie mam od, od, odczepiacza, nie?
No.
I wiosło po prostu z całej siły, co puści? Albo puści plecionka, albo kółeczko, albo albo, albo wiosło.
Albo wiosło.
Ale wiosło jest aluminiowe, także nie puści, bo to jest kolibri, także to nie puści.
No. Nie mogłem się oprzeć, bo między innymi po to przyjechałem na targi, żeby po prostu przybić piątkę z panem Markiem.
Pozdrawiam serdecznie wszystkich z targów w Warszawie. Ja tu mam koszulkę jeszcze z pierwszych targów w Mrzeżynie, także jest to już kawałek historii. Fajnie, że to się ta, tak okrzepło już, że, że, że to już są poważne targi, także e, z, z, zapraszam za rok, pozdrawiam Piotrka przy okazji.
Super, no i czekamy. Ja już książkę mam. Przed chwilą rozmawialiśmy z panem Markiem. No i czekamy na kolejną. Kiedy?
W listopadzie.
W listopadzie.
Ale wcześniej czy we wtorek? Po prostu wejdź.
No, ale ja, to ja z tobą dwa słowa jeszcze bym chciał zamienić.
A tak, no, najpierw sobie przejedź, a potem ja tam się dołączę.
No, coś pięknego.
To co tam wisi?
Aha, to jest rzeźba, tak?
Nie, no czy tam masz, tu masz reprodukcję, nie?
Aha.
I tu masz oryginał z tego właśnie.
Aha. Aha.
A, a tutaj mazaczkami.
Widzimy.
Tak się powiem. Możemy dalej w sumie tu pojechać. Zatoczek.
Coś pięknego.
Tutaj kredeczkami lin.
O.
Kidziaduniu. O, a tu jest mój y, pierwo, pierwotny jak najbardziej wzór właśnie pod poperka.
Aha.
I myślałem nad tym, że na przykład taka historyjka, że z jakiegoś tam wymiaru pojawia się, nie wiem, ufok i okazuje się, że względem naszego świata są malutkie ufoki i to jest taki mały dysk, który awaryjnie ląduje na przykład na wodzie, robi kaczki, atakuje go okoń i tu już jest przynęta właśnie z okonia trzymającego dysk, który będzie tym robiącym plusk, wiesz, tym sterem, nie?
Aha. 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 Czyli o... Aha.
Także jakaś coś tam się kołacze ciągle, nie?
<laughs> No ciekawe.
Ja na tego, na, na Facebooka wrzuciłem takiego karpika, kiedy robiłem trzydziestkę, taką trzy D i robiłem jeszcze w wodzie y, takie zdjęcia, jak wyciągam z wody, że tak obciekał i jakiś tam glon na nim wisiał, coś.
No. No.
I Sławek wziął te zdjęcia i, i gdzieś tam w kole pokazał i patrz, jakie karpie u nas puścili, nie? I wszyscy oburzeni, takie małe, takie małe, nie? A tu wydłubany, nie? Także...
No właśnie. Mogę przybić piątkę?
Pewnie.
Cześć.
Cześć, witam.
Odwiedziłem też Michała.
Synchronik mieciutki.
No.
Kula. Boki. Gumeczka. To są najmniejsze?
Nie, najmniejsze mam tutaj.
Nie no.
cztery i pół centymetra.
I jaskółeczki też takie mają.
Też. cztery, to wszystko jest cztery i pół centymetra razem z tym, a te mam piątkę, nie?
Słuchajcie, jest mnóstwo ludzi. Eee, przytłaczająco dużo ludzi. Ale to znaczy, że chyba targi są udane. Łowca trzysta trzy.
All About Fishing.
Tak. Pozdrowienia dla widzów kanału Łowcy.
No i kolegi też. All About Fishing. Grzamy. Kurde, no fajne.
Dzięki. Fajnie się było zobaczyć.
Dzięki. Trzymajcie się, panowie.
Uwaga, znowu robię zakupy. Tutaj są takie gumy, które mi są potrzebne, bo ja mam kija do stu gram, a one są długie i ważą ile? pięćdziesiąt?
Tak.
Ile?
pięćdziesiąt gram.
pięćdziesiąt, pięćdziesiąt gram, więc jak ja tutaj założę jeszcze dociążenie, to będzie dla mnie ten. Tylko moment. Grzesiek, jakie kolory tam będą dobre?
Żółty.
Żółty? Ten?
Żółty kolor. Na, na, na żółte tam ładnie.
I takiego też wziąć? Czy taki?
No i on ma wkręt.
Się teraz zastanawiam, bo wezmę tego na pewno.
Ale wiesz, to, to, to bym też chyba wziął, bo to jest, wiesz, na, naturalne.
Czy okonia bardziej? Dobra. Tego czy okonia? Nie, szczupaka. Szczupak, szczupak wali na szczupaka, nie? To te dwie gumy wezmę. Tutaj jaki warsztat. Jaki warsztat przepiękny.
Witam, dzień dobry.
O, i tutaj się, tutaj się widzę, tworzy na bieżąco.
Tak, tutaj na zamówienie kolega zamówił. A jego, jego barwy, mój projekt.
Super.
Oby ryby dopisały.
Słuchajcie, ja już wydałem trochę pieniędzy. Kupiłem sobie gumy, kupiłem jakieś drobiazgi, ale jeszcze jakieś woblery pstrągowe. Chciałbym. Ale coś nie mogę znaleźć w moim typie. To nic na mnie nie ma w moim rozmiarze.
Dzień dobry i serdecznie pozdrawiamy wszystkich widzów kanału All About Fishing z targów Evolution. Bardzo nam miło.
Słuchajcie, taki, taki zestaw
Ale te, tego poprzedniego bez wąsa to ciężko poznać.
kolegów.
Zestaw obowiązkowy.
Zestaw obowiązkowy. Trzeba, trzeba piątkę przybić, słuchajcie. Słuchajcie, jak jest dobry towar, to widać od razu po tym, że przed stoiskiem jest po prostu tłum. Tu, gdzie jest coś dobrego, to jest tłum.
Dla mnie są tak zrobione, że one chodzą w trzech.
Kolejne zakupy robię. To jest niesamowite. U tego pana robię zakupy.
Pozdrawiam, pozdrawiam. Jak ktoś zna i kojarzy, to pozdrawiam.
To na pewno znacie. Coś tutaj sobie wybiorę. Z tych właśnie główeczki, tak.
Główeczki, główeczki yy, i nowe riperki.
Czekaj. Te główki właśnie.
Psychicznie.
Będzie dobrze? Marcin, będzie dobrze?
Yy, ale pod co? Pod jigi?
Pod jigi.
Nie. Jedynka i jeden zero.
Większe haki?
Ja tak. E, inaczej. Na rybki czterdzieści pięć ok, ale na rybki pięćdziesiąt pięć sześćdziesiąt jak sztywno przytrzymasz, ci rozegnie, nie?
Aha.
Znaczy inaczej, one mają dobrą moc, ale wiesz, jak łowisz pstrąga na sztywno, łowisz w jakimś klimacie zakrzaczonym, nie pozwolisz mu tam za bardzo pójść, no to też musisz mieć moc haka, nie?
Okej. Mhm.
Więc ja od jedynki zaczynam na jeden zero. Ja mam specjalne zamówienia, że chcą na dwójce, troszkę mniejsze, mam.
Aha.
Ja mówię, ale od razu wtedy, wtedy mówię, jak spadnie ryba pięćdziesiąt pięć, to nie do mnie pretensje. Nie wiem, o co chodzi. Łowię y, sześciogramową wędką, łowię zero zero sześć plecionką, jak coś to męczę te ryby. Nie jestem zwolennikiem tego, ale to każdy ma swój wybór. Wtedy okej, dobra, to jak, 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 jak najbardziej łów, rób na dwójce.
Dołu jeszcze całego nie obeszliśmy, a już na górę żeśmy weszli.
Ale zabawki, ale zabawki.
A to już dla fanatyków ultralighta.
O Jezu.
Tu mamy tutaj y, stoneczki, tu mamy mrówki.
Jęteczka majowa, o.
Nawet mrówki.
Jętka.
Tak, jętka, fajna sprawa, polecamy jętkę majową.
Czad.
E, I jeszcze chcemy pokazać, no tego mamy bardzo malutko, więc może nie będziemy pokazywać, ale to jest syraczek dwa i pół centymetrowy.
Już nie mam pieniędzy. Nie mam już pieniędzy. Nie mam. Widzicie, jak są dobre targi, to nie tylko, nie tylko rękodzieło, ale duże firmy też chcą się wystawić. Tu są fajne rzeczy. Dobrze jest się wybrać, bo można sobie właśnie pooglądać takie rzeczy, które chce się kiedyś kupić. Niekoniecznie tu.
Chyba dwa, dwa sezony z tym pływam.
Ty masz dwa sezony, tak?
Już dwa sezony mam. I ka każdą Szwecję opędzam teraz.
No właśnie. Albo takie coś. Jeszcze taki plecak, no stricte wędkarski, no nikt, nikt inny gumowanego nie weźmie na ryby. Nie będzie w takim czymś chodził, tylko wędkarz. Robię kolejne zakupy. Ale panie mnie namówiły.
Tak.
Teraz już naprawdę nie mam pieniędzy. Naprawdę.
Piotr mnie musi na brzany kiedyś wziąć.
Słuchajcie, Marcin, Marcin, on robi te wszystkie tutaj precjoza. E, polecam, e, bo e, powiem tak, sześćdziesiąt sześć procent moich troci, które złowiłem, złowiłem na jego przynęty. To nic, że to były, wiecie, no, dwie ryby, bo ja tylko trzy w życiu złowiłem. No ale statystyki, tak, i ukradłem mu z pudełka, przepraszam, ale no niestety, ale ja mu potem oddałem w dżigach.
I jeszcze, jeszcze przynęty kradzione, i przynęty kradzione.
Natomiast y, polecam, naprawdę. Jego przynęty łowią ryby.
To prawda. Zapraszam serdecznie, macie ochotę, to ja może, może nie będzie widać, a może będzie widać.
E, wrzucimy, zrobimy, dobra.
Zapraszam serdecznie.
E, słuchajcie, kontakt do Marcina wrzucę w opis do filmu tutaj na dół, tak? To będziecie mieć do niego kontakt. Słuchajcie, zdobywcy, no zobaczcie, ile mają czapek.
Mamy, no. Mamy jeszcze w plecaku.
Greyfish na wierzchu?
Takie.
A jeszcze w plecaku macie.
Tak, takie. Mamy jeszcze takie, takie, no.
Okej.
Takie parę takich samych w plecaku.
Super. I widzę tak, wędki udało wam się tutaj zdobyć.
No. Tak. No. Tak. Takie przynęty.
Super.
Wcześniej jeszcze mamy mega dużo woblerów w tym w plecaku.
No.
I to wszystko z jednej główki jigowej. Nie wydaliśmy ani złoty.
Kurczę, mistrzowie świata.
No. I weszliśmy w jakieś pięć współprac.
Przedsiębiorcy. Ja cię pręcę. Super, patrz, a ja w ani jedną.
No. No chyba dzięki urokomu, urokowi osobistemu.
Słuchajcie, młoda energia, młoda energia.
No.
Słuchajcie, piona chłopaki.
Dziękujemy.
No nie ma pieniędzy. E, chwilówki mamy.
Ja naprawdę nie mam pieniędzy. A zobaczcie, zobaczcie na to.
Z onkologii dzwonili, pytali się, czy ten, e, e, nerki nie mamy jakiejś.
<laughs> Zobacz, zobacz to, co jest tutaj.
No.
zero przecinek siedem grama.
Można sobie grzebnąć.
Zobaczcie, jak to jest malutkie. To jest cztery zera, zero przecinek osiem grama.
pięć zero, pięć zero, pięć, tu jest, cztery są tutaj.
Nawet tu, aha, to jest pięć zero cztery zera.
To jest pięć
To są tak małe rzeczy. Kiedyś się mówiło, że mała to jest jak, jak paznokieć, a to jest mniejsze od paznokcia.
mniejsze.
To teraz jak paznokieć niemowlaka.
Coś niesamowitego. Tak, jak paznokieć niemowlaka.
Tego, że nie pokażę.
To jest prawdziwa biżuteria, to nie tylko, że wędkarska, ale to też jest wędkarska.
Pierścionki ręcznie malowane. Można sobie dopasować.
No coś pięknego po prostu.
Kolczyki są do kompletu. Na zamówienie też mogę coś wykonać, jak y, jakaś ryba jest ulubiona. Czy nawet nie ryba, inny motyw, bo nie tylko kociarzy są, jest dużo z kotami, z psiakami.
Ssak na przykład. A, kociarzy tak.
Słuchajcie, no i co? I wydaliśmy kupę kasy, ale moglibyśmy wydać dużo więcej, bo naprawdę jest mega dużo ciekawych rzeczy tutaj. Eee, zastanawiałem się, jak to będzie, ale jest zajebiście.